Mam tu las, pooddycham i w ogóle. No i tak się zaczęło. No i zaczęłam sobie mierzyć te odległości. No to biegałam najpierw 3 kilometry, potem biegałam 5, potem 6, wałkowałam. No i skąd się wziął maraton? Z tego, z niczego, z tego kurde, z tego po prostu ciągłego wydłużania dystansu. I pamiętam, że spotkałam taką biegaczkę tutaj z okolic i ona mówi, tylko sobie nie zakładaj, że złamiesz 4 godziny w debiucie. Bo to nie złamiesz, albo to, albo tamto. No złamałam 4 godziny, pobiegłam 3:40, 3:40, 3:50, bez żadnego planu treningowego. Dla mnie to był mega sukces i długo się tego trzymałam. Że najfajniejsze emocje, największe emocje, że już nigdy, on mówi, weź się delektuj tymi emocjami na mecie pierwszego maratonu, bo już nigdy, nigdy, już żaden inny maraton nie będzie pierwszy. Że to jest takie duże przeżycie, taka duża radocha, że to zrobiłeś, coś, co ci się wydawało po prostu niemożliwe, nieosiągalne. Coś, co... To wiesz co, to ja nie umiem mieć teraz takich zarąbistych emocji, jak sobie pomyślę, że złamię 3 godziny. Ja myślę, że ja je kiedyś złamię, Holender. Nie wiem, czy teraz, czy za pół roku, czy za rok.